Siema. Jedziemy po kartoniki do znaczników. Chodźcie ze mną.
If you want more than to stay alive, come on over. We
Kartony załatwione. A w sumie to nie kartony, a <laughs> zobaczycie zresztą co. A na plewiskach oczywiście koreczek. Jak zwykle. Au! Tuby, a nie kartoniki. Dlaczego wcześniej na to nie wpadłem? Tuba jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Zobaczcie. E, znacznik rozłożony kolcem w dół, żeby przy wyciąganiu ktoś nie zrobił sobie kuku. Do tuby dekielek. Jeszcze tylko wypełnienie. Znaczniki są już właściwie przygotowane do wysyłki, oprócz jednej rzeczy. Musimy je ponumerować. Ostatnie sześć. Muszę Wam zrobić jeszcze sesję zdjęciową, żebyście wiedzieli, który numerek to który znacznik. A po co to wszystko? Przekonacie się za chwilę. Do tuby powędruje znacznik oraz wlepa pięć M dwa. To jest jedynka, więc dekielek oznaczam jeden. I do środka jeszcze wypełnienie. A znacie jakieś lepsze wypełnienie niż świeżą, nastrugane strużyny? Ja nie. Wrzucam to do środka. Zamykam. Jeszcze pięć do przygotowania.
No i wszystkie znaczniki pięknie zapakowane. Każdy jest oznaczony swoim numerkiem. Wszystko. W ogóle te tuby to fajny pomysł chyba. Z logiem pięć M dwa. W środku są znaczniki i wlepy. Teraz jaki jest plan? Plan jest taki, żeby te znaczniki wystawić na licytację. Każdy jeden będzie wystawiony na licytacji na Allegro. W opisie będą linki do każdego znacznika i będziecie mogli wziąć udział w tej licytacji. Na ile czasu ta licytacja będzie? Nie wiem, muszę zapytać żonę, bo tak jakby nie bardzo się orientuję. Na ile będzie, na tyle będzie. Liczę na Was i mam nadzieję, że docenicie pracę, którą włożyłem w przygotowanie tych znaczników. <laughs> I zanim się jeszcze pożegnam, chciałem Wam coś pokazać. Tutaj obok <laughs> jest coś, czym się zajmiemy w przyszłym tygodniu. Zobaczcie! Miałem się już zająć tym strugiem o, jakiś czas temu, ale no, właściwie będę potrzebował pomocy Oziego, więc zostawiam to na przyszły tydzień. Ale koniec ze znacznikami. Pora na Stanleya. To jest stary Sweetheart. Bardzo fajny strug. W sumie no, kolekcjonerski. A tymczasem dozo. I pamiętajcie o aukcjach, o licytacjach. Liczę na Was. Siema.